Dzień dobry Państwu, witam w trzynastym odcinku ze Skullmonkeys. Zostało nam już tylko pięć światów do końca i zarzucę oczywiście ciekawostkę na początek, że każdy ze światów ma jakiś szczególną, jakąś szczególną mechanikę. Tak gdzieś wyczytałem z poradników. Takie ciekawostki. Więc zobaczmy, jaki, jaką ciekawą mechanikę będzie miał świat trzynasty. Shards. Odłamki. Odłamki? Czy coś będzie na mnie spadać? Że odłamki? Ostatnio w grach z PlayStation jeden z odłamkami to ja miałem z... może w Me... Medievilu? <laughs> Co tam trzeba było? E... Ojeju. Mm, co tam trzeba było tak właściwie? <laughs> Nie pamiętam. E, trzeba było rozwalać trumny. Bo też były takie odłamki właśnie. Kurde, te chomiki mi się kończą. To wiem, wiem, ale... O właśnie, tam coś jest do zebrania. O, już mi się skończyły, kurczę. Niech ta małpa sobie do nas przyleci. Hops. Ui, ui. Mogę skoczyć na ten zegar? Oj nie, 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 nie mogę. Jest ciut za wysoko. Ojeju. A co jeżeli ja tam już nie wejdę? Bo trzeba było się odbić od małpy. No to sekret pomijamy w tej chwili. Życia. Mam nadzieję, że tego kręcioła tam nie było. No. <laughs> Nie, no nie no. Gdzie my tu jesteśmy? Przy tych platformach. Ja zrobię ten poziom od nowa. Ja muszę zobaczyć, co tam jest. Okej, przyznam się, że nie zaczynałem poziomu od nowa, ponieważ zapomniałem sobie zapisać. <laughs> Więc po prostu zginąłem. Oj, cholera jasna. Jakie jaja. Dobra, jeszcze raz muszę to wczytać. Aha, dlaczego te małpy się tu nie mogą odnawiać? Jaki wielki ból. Zapomniało mi się trochę wznowić. I jeżeli teraz wznowię ten poziom i nie dam rady, nie zdążę skoczyć. Ee, tak, trzeba od nowa jeszcze raz. No nie, gdy, gdybym pamiętał wznowić, kurczę. Dobra, podejście kolejne. Ops, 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 ops. Życie. To było jedno życie. Wali mnie ten sekret, naprawdę. Zacznę ten poziom. Załóżmy, że wczytam save'a, tak? Znaczy, załóżmy, że skorzystam z hasła, które ostatnio dostałem od poziomu. To tak, jakbym zaczął ten poziom od nowa.
No może nie powinienem tak robić, ale... Ech, no nie wiem. To jeszcze początek był, to nie sądzę, że to coś złego było. No a tam jedno życie, no <laughs> tyle co nic po prostu. Nie było warto w ogóle. Po to tam, po to iść tam. Coś tu jest, nie ma ukrytego? Hops. Chyba nie. Dziękuję za checkpointa. Śmieszne te kolce. Najlepiej będzie, wiecie co będzie najlepiej? Jak zrobią to, co w Raymanie jest. Czyli trzeba będzie pod tymi kolcami skakać i przechodzić. A, to już było w jednym z poprzednich poziomów. To wcale tak oryginalnie nie będą z tym. O, już mamy kolejne życie. Tutaj znowu trzeba coś kombinować. Tak, bardzo! Myślałem, że skoczę sprytnie na platformę, a ona się ruszała. Hmm, no. <laughs> Skoczyłem bardzo sprytnie. Dobra, to było praktycznie już tutaj, to szkoda czasu w ogóle pauzować, odpauzowywać. O, już jesteśmy. Dzięki za tarczę, przyda się na pewno. Jak nie wiem, nie będę wiedział, gdzie tu skoczyć. Może tych się tu pozbędę, o. Skoro ma te tarcze, cyk. Im mniej przeszkadzających wrogów, tym lepiej, a to mnie tak szczerze powinno zabić w tej chwili. No nie wiem, wyleciałem prosto w to i gra mi to tak totalnie wybaczyła. Ciekawe. Nic tam nie ma? Tam, ja tam widzę jakąś platformę, ja tam chcę dostać się. Którędy? Trzeba będzie? Czy ja to już tak totalnie pomijam może? O! No cóż. Ale tu przed chwilą checkpoint był, nie? No właśnie. Hmm, pierwszy raz od tych e, helikopterów umarłem, no od bardzo dawna. Ale takie życie. Dziwne trochę. Nagle umrzeć od przeciwnika, który jest tak łatwy, że praktycznie się nigdy nie umiera. Tam coś na dole nie było? Ci jak w ogóle zapierdzielają. Czy oni są w stanie mnie tu zabić na tych platformach? No... No tak trochę są w stanie. Mam dwadzieścia amunicji i dwie atomowe. Chyba strzelę po prostu. I wydaje mi się, że z jednym powinienem już sobie dać radę, żeby nie umrzeć od niego. Tak mi się sądzę? Ej, on praktycznie... Dobra, czekaj, zaraz to wymierzę. Zaraz to wymierzę. Zaraz to wymierzę. Ej, no kurde. Czemu ta mapa tak idealnie lata tam, gdzie ja chcę kiedy skoczyć na tą platformę, kurde? Nie, to zły pomysł, ja to ja jednak ją zrąbię. Za, za ciężko. A ja tam widzę rzecz.
Ale ej, te platformy za wolno latają. Za wolno się unoszą. Nie jestem w stanie tam doskoczyć jeszcze. To gdzie będę, kurczę? No bo tam de facto na pewno coś musi być. Ale to tak pomijam bez sensu dziwnie. No bo ty wzlatujesz, a ciebie omijam górą. Jakimś cudem. No to mi się tak nie podoba. Kręciołka zdobyłem chociaż w tym poziomie? No niby tak. To szkoda. Sekret na pewno tam jest jakiś bankowo. Nie wiem. Nie wiem tylko jak tam się dostać. Hmm. No to jakieś mapy może trzeba było się odbić? Hmm. Jakbym miał żelazne buty, <laughs> żeby skakiwać na tych cwaniaków z helikopterami, to może bym tam był w stanie się odbić. Ale tak bez tego to chyba nie ma szans. Trochę strach w ogóle, kiedy wchodzę za te ściany, bo nigdy nie wiem, czy tam nie ma jakiegoś upadku. A może być przecież. Ale fajnie, że się szykuje znowu taki totalnie luźny poziom. Znowu będzie praktycznie bez strat zdrowia. No bo no oni musieliby coś naprawdę ciężkiego mi rzucić pod, pod nogi. Takie ogromne kłody, które nawet przejechać rowerem się nie da, muszą mi rzucić. O, na przykład jak to miejsce. Czy da się tutaj przejść bez skorzystania z amunicji? Wydaje mi się to bardzo mało prawdopodobne, ale możliwe. <laughs> Ale jaka satysfakcja, kurde, kiedy się... O, to są jakieś sekrety. Jaka ogromna satysfakcja, kiedy przejdzie się przez jakiś moment, nie korzystając z amunicji. Ile chomików mogę mieć maksymalnie? Nie wiem, ale chyba dużo. O, pierwszy raz kręcący się zegar, znikający. Ops. Który bardzo szybko znika. Ale nie szkodzi. Tutaj mi się podoba, że kamera faktycznie nam przeciągnęła widok na prawą stronę, bo bez tego nie widać by było, że w ogóle wróg jest. Dobrze, no coś takiego to my już widzieliśmy przy okazji mrówek, hops. Więc nic nowego. Kręcące zegarki. To jest nowe. Tego nie było wcześniej. Pią, pią. Dobra, dobra, spokojnie, ptaku. W pierwszej części nam w ogóle ptak pomagał. Eee... Okej. W pierwszej części nam ptak pomagał, bo był w katapulcie. Dzięki czemu mogliśmy sobie odblokować dużo różnych poziomów. O, Aureola dawno jej nie było.
A teraz nam pomaga, robiąc nam checkpoint. I odnawiając za każdym razem. Dobra, tutaj ciebie nie chcę uderzać, małpo. Zwłaszcza mając aureola, nie, nie chcę jej marnować. I hop. Fajne skałki w ogóle. Jak fajnie ten poziom wygląda. Jak oryginalnie, bo teraz to wcześniej byliśmy w kopalniach entów. A teraz musimy być w jeszcze innych kopalniach. Ebonitu, kurna, z Morrowinda. A, a tutaj znowu to miejsce, <laughs> które mogę teoretycznie próbować ee, bez strat. Hmm. No mogę niby spróbować. No jak się nie uda, to trudno. O, o, dobra. <laughs> Wystarczyła jedna platforma tylko. I cyk. Znowu nieużyta amunicja. Mam nadzieję, że jak tutaj będą te ostatnie poziomy, albo na przykład w ogóle finałowy boss, to na niego będą działać te specjalne amunicje, bo jak nie, to normalnie ja pierniczę, to po nic mi było to oszczędzanie. Na pewno ostatni poziom jest bardzo ciężki, bo tu już opinie lecą no, z całej społeczności w malutyciej z tej gry, że właśnie są, że właśnie ten ostatni poziom jest taki naj, najcięższy, najcięższy. O, tutaj ja tam chcę się dostać, właśnie, właśnie. Ile mam zielonych? Sześć tylko, nie będę korzystał. Kurczę, no prawie jakbym dał radę, tylko trzeba w... nie dość, że skoczyć w ostatniej chwili, to jeszcze ten zegar musi nie zniknąć sobie. Oj, na przykład to był zły moment, w którym <laughs> chciałem tam skoczyć. Innej możliwości nie widzę, żeby tam się dostać. Znowu tego nie zmarnuję. Prawie się udało. Było bliziutko. Hmm. Od czego to zależy, że teraz tak nisko skoczyłem? Nie wiem. O, ja... Tak tyciu, tyciu brakuje, kurczę pieczone, no. Ale no musi coś jakiś z tym związek być, nie wierzę, że nie. A, no super. Chyba że... Hmm. Może to zależy od rozpędzenia się zegara, a nie od momentu, w którym się... No właśnie, chyba tak. Czekaj, a ten zegar z prawej to wyżej czy niżej? Nie, w ten sam, tak samo.
Rety, będę marnował tu czas na skakanie. Dobra, może to wytnę, <laughs> szczerze. Jak mi się nie uda, to przywrócę się w tym samym miejscu. Ja chyba coś źle robię, ale nie jestem w stanie tam doskoczyć. Przejdźmy po prostu dalej. No, ja po prostu nie jestem w stanie tak wyskoczyć, żeby tak w miarę wysoko wyskoczyć. No, dla mnie to jest niemożliwe po prostu. Może jest jakieś inne tam przejście, pewnie nie. Pewnie znowu pomijam. Ale najważniejsze, żeby nie pominąć niebieskiego kółka. Może akurat go tam nie ma. Znowu spróbujemy bez straty amunicji. Jak ta platforma się podnosi. Ops. Ta, raczej tam już nie będzie możliwości powrócenia. No i trudno, kurna. Ma to gdzieś, ma to mówię. To się liczy. I to, że nie spadłem, a było blisko. Ops. A w ogóle tak, jeszcze jedna rzecz, co mnie ciekawi dosyć. I w sumie <laughs> cieszy trochę, że z poziomu na poziom spodziewałem się, że będzie coraz trudniej platformowo. Że trzeba będzie... Oj, zrąbałem. Dobra, może skorzystam z jednego ptaka. Że będzie coraz więcej takich momentów, że nie będzie praktycznie miejsca, gdzie można skoczyć. Ale jednak, kurde, nie. Jednak sporo jest tych miejsc. Wciąż cały czas. O. Tu też nic nie ma. Ops. Nie wygląda, ale... Może się mylę? No kurde, to jest dokładnie to samo. No, dokładnie to samo. Tutaj nie, tutaj to ja już muszę po prostu. Ja to muszę, muszę tu doskoczyć. No nie ma innej opcji, żeby nie doskoczył. Może ja jeszcze strzałkę do góry przycisnę? Pewnie nie ma to żadnego znaczenia. Ej, ale to było w sumie dziwne, bo skoczyłem nad tą platformą, ale nam Claymana nie, nie wzięło tam do góry. A tam widzę amunicję do zabrania. No, ale dziwne to. Dosłownie skaczę nad tą platformą. Dobra, jeszcze raz. O, niestety. No, no nie, to jest jakieś... Dobra, wiecie co? Pierdzielę, mam inny pomysł. Po prostu tu wlecę. Jeżeli tam też był taki sekret, że trzeba było po prostu wlecić? No to tak. To pewnie o to chodziło. To pewnie coś tam takiego było. E, no ale mam dwa kręciołki.
Więc raczej jesteśmy załatwieni. O, a tu jest trzeci. No to proszę bardzo. Już możemy do bonusu wchodzić sobie. Tutaj powinno być tak, że mnie te kolce zabijają. Że te platformy w nie wchodzą od, od dołu. Powinno tak być. Nie wiem, dlaczego tak nie ma. Nie wiem, dlaczego tak ułatwili. <laughs> I znowu będą mnie tutaj męczyć. Możliwością doskoczenia, ale jednak nie. Ech. Na koniec tego świata zobaczymy, ile tutaj tak naprawdę jest sekretów. Bardzo mnie to ciekawi, ile ja tu pominąłem ich. Na pewno na te, ten na początku, co było bonusowe życie, co czego tak nie zabrałem w ogóle, bo mi się nie chciało. No i zakładając, że tutaj wszędzie są te, to pewnie też yy, będą jakieś sekrety liczące się. Wydaje mi się, że tutaj wystarczająco wysoko skaczę nad tą małpą. Haha. Ops. Tutaj nie wiem, czy chcę mm, próbować. Dawno checkpointu nie było. Mam dwadzieścia strzałów. Ale znowu dostanę pierdzielca i strzelę w złą małpę. O, fajnie, zmarnowałem jeden strzał. Drugie już nie. Dobra. Mi się wydaje, że jednak tutaj dobrze strzeliłem. Bo jakbym nie strzelił, to prawdopodobnie mogłyby mnie ta małpa rozwalić. Hmm. A tak to sobie przeżyliśmy za rolą.
Here's a little
Przede wszystkim nie podoba mi się.
I know.
Znaczy nie, no jakie to nie podoba.
And here's
E, minus byłby taki, że stracilibyśmy aureola. I być może i całe życie, bo wywaliłoby nas do tyłu albo coś w tym stylu.
you.
No i byśmy sobie już musieli powtarzać już bez aureoli. A tak to sobie mamy aureolę dalej.
You can
Nie wiem co prawda, czy się z, do kolejnego poziomu tutaj zapiszę, czy nie.
think of me as a
O, cóż. Tam było jeszcze życie do zabrania, nie udało się. Ale mamy i tak ponad trzydzieści, no to w ogóle. Tyle punktasów leci, że ja cię kręcę. A, jednak zebrałem wszystkie sekrety, a co jest dopiero ciekawe. Dwa takie miejsca, no, które wydawałoby się, że można by było doskoczyć, bo jest jakiś sekret i nie było nic. Wszystkie sekrety zdobyte. A zaczynam żałować, że od początku tej gry nie zebrałem wszystkich sekretów, kurde. Bo trochę wygląda, jakbym pominął dosłownie tylko w tych pierwszych poziomach jakieś sekrety. Od dłuższego czasu zbieram wszystkie. Bywa. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne filmy i streamy. Do usłyszenia i pozdrawiam.